Witam Was, kochani. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka muszę coś zrobić moim dwóm córeczkom. Córeczkom, no córkom, bo już są pełnoletnie. E, mam je dwie. Jedna jest Klaudia, która właśnie prowadzi ze mną tego bloga Jaka Matka, Taka Córka. E, druga jest Paulina, która studiuje w Lublinie i która dzisiaj wraca. Więc e, muszę coś pysznego dla nich właśnie zrobić. Słuchajcie, na obiad na pewno zrobimy hamburgery. Więc dzisiaj mamy dzień fast foodów, ale fast foodów domowych, czyli właśnie tych zdrowych. Więc dla nich dzisiaj na pewno będą e, hamburgery, ale musi być też coś na słodko. I na słodko, słuchajcie, będą dwie rzeczy do wyboru. Jedna będzie panna cotta, a druga będzie tiramisu, ale zrobione troszeczkę inaczej. Dlatego, że panna cottę i tiramisu zrobię w takich malusieńkich, zobaczcie, pojemniczkach. E, ja tu się śmieję, że to jest na raz, czyli nagryza jednego, nagryza drugiego. Zrobię ich więcej. Jak robię w dużych pucharkach, to potem tego nie mogą dojeść. A mały pucharek, słuchajcie, wszyscy yy, bardzo dobrze, że tak powiem, zjedzą. Malusio, mało kalorii, więc jak najbardziej w takich pucharkach lubię robić. Zrobię to troszeczkę inaczej, panna cottę. Yy, na pewno Wam to pokażę, zobaczycie, o co mi właśnie chodzi. I jako pierwsze właśnie robię panna cottę, więc słuchajcie, zaczynamy. Thermomix już mam przygotowany do działania, bo już jest yy, włączony. E, dałam sobie go, słuchajcie, zaplanowałam do menu tygodniowego i mamy coś takiego jak mój tydzień. Wchodzimy sobie w mój tydzień i mam pokazane dwie rzeczy, że chcę dzisiaj zrobić. Właśnie panna cottę i tiramisu. Pierwsze robimy panna cottę. Klikamy, dajemy rozpocznij gotowanie i mamy pół laski wanilii przekroić wzdłuż, wyskrobać ziarna. Słuchajcie, ja nie mam laski wanilii, ale mam cukier waniliowo-migdałowy i właśnie z tego cukru, słuchajcie, sobie właśnie to zrobię. Ziarna rozcięte laski wanilii włożyć do Thermomixa. Ok, pomijamy, bo zaraz sobie damy, słuchajcie, naszego cukru waniliowego. I daję sto gramów mleka. Więc lejemy, pamiętamy, że w Thermomixie waga jest, więc Wam to rewelacyjnie zważy. Dajemy sobie dalej trzysta trzydzieści gramów śmietany minimum trzydziestoprocentowej. Możecie dać trzydzieści sześć, ja daję trzydzieści, yy, to już tak jest, tak powiem, dla nas tłuste, więc wystarczy to. Yy, Ja też, słuchajcie, panna cottę robię na mleku, że tak powiem, roślinnym, czyli migdałowym, kokosowym, tylko daję więcej żelatyny. I dwie łyżeczki, słuchajcie, żelatyny wrzucamy do środeczka. Od razu sobie daję, słuchajcie, ten mój cukier waniliowy. Ja robię naprawdę bardzo mocno, jest tutaj dużo właśnie e, laski waniliowej. Robię migdałowo-waniliowy, więc takiego sobie też dałam. Ok, i pięćdziesiąt gramów cukru. No to też dosypiemy. Wiem, że cukier waniliowy jest słodki i też go dałam, bo jest wiadomo z cukru, ale cukru daję tyle samo. Czyli jak chcą pięćdziesiąt, daję pięćdziesiąt. Nie ma znaczenia, że tam wcześniej e, dałam właśnie ten, ten cukier e, puder. Ok, i teraz tak, zamykamy I nastawiamy sobie dziesięć minut, dziewięćdziesiąt stopni, delikatne obroty na dwójce i teraz nam się to grzeje. No i kochani, dobiegło nam końca. Dajemy sobie dalej. Laskę wanilii ostrożnie usunąć, nie mamy jej. Jak ją będziecie mieć, usuwacie. Dajemy, słuchajcie, dalej, dodać dwadzieścia gramów rumu. Pomijamy, moje córki nie lubią tego rumu, yy, że tak powiem, yy, w smaku yy, właśnie panna cotty. Dajemy dalej i jeszcze sobie, słuchajcie, wymieszamy to pięć minut obroty, pięć sekund obroty trzy, bo tak było z rumem, ale ja to jeszcze raz, że tak powiem sobie, tylko troszeczkę przemieszam na tych ciutkę wyższych obrotach. I to jest wszystko. Przelać do silikonowych foremek lub filiżanek. I słuchajcie, tak też zrobię, tylko poczekam, aż mi to troszeczkę, że tak powiem, ochłonie, żeby nie było takie ciepłe i przeleję sobie do moich foremek. I słuchajcie, następna rzecz z foremkami. Tu mam wytłoczkę z jajek. E, leję tutaj, nie leję całego. I po skosie, słuchajcie, będę układała moje foremeczki, żeby one mi się, żeby to ta panna cotta, ta biała, że tak powiem, masa mi się zrobiła po skosie. E, można na tym, możecie co innego wymyślić, ja zawsze robię właśnie na wytłuczkach z jajek, bo to mam bez problemu, powrzucam do lodówki i mam. Więc słuchajcie, zaraz jak tam troszeczkę to ochłonie, już Wam będę pokazywać, o co mi chodzi. E, zaraz Wam to pokażę, bo już to mam, słuchajcie, w pojemniczku. Zobaczcie. O, tak to wygląda. Yy, nalałam i po skosie, zobaczcie, poukładałam moje foremeczki. I takie po skosie daję sobie, słuchajcie, teraz do lodówki, yy, żeby to fajnie mi się złapało. Około trzech godzin, tak samo jest w przepisie. A potem będę robiła mus yy, malinowy. Możecie zrobić malinowy, borówkowy, truskawkowy, jakikolwiek macie. Słuchajcie, ja robię ze świeżych owoców, możecie zrobić z mrożonych. Także na razie zostawiamy to tak, idzie do lodówki, czekamy i słuchajcie, wracamy do przepisu za trzy godziny. A teraz będę robiła tiramisu. No i kochani, powracamy do naszej panna cotty. E, I mamy tak, do naczynia miksującego dajemy dwieście gramów świeżych malin. Maliny, borówki, truskawki, mrożone, takie, jakie macie, takie, słuchajcie, dajecie. Ja mam akurat świeże malinki, e, mam je około dwieście siedemdziesiąt gramów i tak też, słuchajcie, zostawiam. Dajemy sobie dalej, zakładamy miarkę i to wszystko, słuchajcie, musimy sobie podszatkować pięć sekund, obroty siedem. Mamy zmiksowane, dajemy sobie, słuchajcie, dalej i mamy panna cottę przełożyć na talerzyki i podawać podane sosem malinowym. I sos malinowy mi jak najbardziej wyszedł. Muszę go, słuchajcie, sobie troszeczkę przelać do naczynia i zaraz powracam i pokażę Wam, co robić dalej. No i kochani, mam. Pamiętamy, że robiłam to yy, w wytłoczkach yy, z jajek. Fajnie mi tu zastygło. Zobaczcie, mamy takie, że tak powiem, yy, o, po skosie. I teraz w tym po skosie daję sobie naszego, słuchajcie, musu malinowego. O, proszę bardzo. Tak, zobaczcie. Tak to wygląda, rewelacyjnie możemy ustroić i takie też panna cotty możemy, słuchajcie, zrobić na, na Dzień Dziecka. Wykorzystajcie, bo warto. Pozdrawiam Was.